Cześć, z tej strony Kuba, a to kolejny odcinek na moim kanale z kolejnej serii na moim kanale. Wiemy, miał być dzisiaj Zlatan Ibrahimowicz, ale jest późno, jestem zmęczony, więc nagrywam dla was giereczkę. Wpisałem sobie piłka nożna w sklep Play i randomowo sobie po prostu w dół dałem, o, jest nawet FIFA Street tutaj, ciekawy, tylko trzeba ją odblokować. Po prostu sobie wybrałem randomową grę, zamknąłem oczy, no i mamy to. Dobra, musisz strzelić 5 goli. Da się zrobić. Ciekawa grafika. Oj, będzie ciężko. Nie wiem, czy wy to... Przepraszam was za te błędy, ale nagram to późno i się wysłowić nie potrafię. Nie wiem, czy widzicie, ale tam jest flaga Juventusu w ogóle stara jak świat. Barcelony, herbi Realu, odwrócone w ogóle flaga Francji i Niemiec, Niemców, Niemiec się mówi, Deutsch po niemiecku. Deutschland. I co ja mówię? Jestem naprawdę późniutko jest, jak to nagrywam. No, przegrałem. No dobra, ciśniemy, ciśniemy. Zobaczymy, czy uda mi się w ogóle tu strzelić. Musi strzelić 5 bramek, bla, bla, bla. Oj, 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 bliziutko było, bliziutko. O, no teraz to... O, flaga Argentyny jest nawet. No dobra. Okej. Czy mi się wydaje, czy tam jest Beckham na tej koszulce? Ciekawe, ciekawe. Gol, gol, w końcu pierwszy gol, nie będę się krzyczał, bo jest późno, bo my wszyscy śpią w domu. Poprzeczka. Super, niczym w FIFA. Naprawdę taka gorsza FIFA, no już, no, o, przegrałem. Super, o, bramkarz się wywalił aż ze szczęścia, naprawdę mega. Dobra, 2 minuty już się męczę nad jakimś... O, poprzeczka znowu, znaczy wybronił poprzeczka. 2 minuty już się męczę nad jakimś pierwszym poziomem w jakiejś randomowej gierce, a Beckham mi jeszcze strzela. Naprawdę, nie wiem, co się ze mną dzieje. Jakby co, te mlaski takie, to ten, jakby co, to przez to, że też jestem, już myłem zęby i jedynie co piłem to wodę. Wiem, najgorsze wytłumaczenie ever, ale zrozumcie mnie, jest późno, ja jestem śpiący, a taka giereczka może być naprawdę, znaczy ta seria może być naprawdę fajna, będę sobie po prostu różne gierki piłkarskie grał i porównywał je do siebie, bo porównywać je z Fifą to nie ma co. Dobra, od nowa dajemy, strzel 5 goli, musi strzelić 5 goli, tak dokładnie po angielsku. Tam jeszcze flaga Włoch się ukryła. Dobra, trochę już to nagrywam i po prostu zaraz, jeżeli z wami nie trafię jakiejś, nie wygram tego poziomu, to będzie cięcie i zobaczycie, jak wygram. No to jeszcze sobie chwilę postrzelam.
Mam nadzieję, że przez to, że muzyczkę dodam, wiadomo, podczas, no super znowu, nagrywania tego filmu, co się ze mną dzieje, tego filmu i nie będzie słychać tych wszystkich moich za bardzo mlasków i tego, co jest za mną. Bo zawsze mam otwarte okno wieczorem i pewnie słychać trochę jakieś samochody. Bramkarz się znowu wywalił, a ja się znowu wkurzyłem. Dobra, widzimy się po cięciu. Cześć. Dobra, jak już widzicie, męczę się jakąś kolejną minutę i ponad nad pierwszym poziomem tej gierki. Aż wam to nawet przyciąłem, ale serio chyba się poddam, bo <laughs> po prostu nie chce mi się już w to grać. Ten bramkarz jest nie do pokonania, naprawdę. Raz mu strzeliłem przez ten cały czas. No o co tutaj chodzi? Ech. Dobra, zrobiłem kolejne cięcie, bo w sumie nie wiem czemu. Po prostu, żeby było, tam się męczyłem przez jakieś następne znowu 10 sekund. Jeżeli sobie spojrzycie w lewy górny róg, to już widzicie, ile się męczę nad tą giereczką. 7 minut robię pierwszy poziom, to już jest połowa meczu w FIFA. A ile tutaj mam bramek? Ciekawe, jedna strzelona bramka przez 7 minut, ale za to jakieś 10 poprzeczek i słupków. O, no, dokładnie o tym mówię. Jest ciężko, już wszystko będę po prostu pomijał. Jeżeli nie trafię za pierwszym razem, może teraz? Otóż nie. No dobra. Musisz strzelić 5 goli. Ten komunikat już mnie wkurza, naprawdę. Wiem, że muszę strzelić 5 goli, ale to nie jest takie proste. O! Siadło. No to kurde, się nie spodziewałem. Ty... Poprzeczka. No to próbujemy. Ej, nie, nie wkurzajcie mnie. Druga poprzeczka. Gol, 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 gol. Jest, jest. Dobra. Dwie bramki. Jeszcze trzy, jeszcze trzy, jeszcze... No. Mam 3 poprzeczki w tej rundzie i 2 bramki. Beckham, pomóż. O nie. Jak teraz... W dzisiejszym odcinku to na tyle. Do zobaczenia. Do następnego odcinka. Cześć.